No a już jak dla mnie szczytem przedsiębiorczości były te automaty do gier, które wstawiał do barberów, do fryzjerów, w różne miejsca, dzieląc się zyskiem z posiadaczem miejsca. Więc naprawdę no, bardzo szybko przeszedł taką drogę, którą niektórzy dorośli nie są w stanie przejść za swojego życia, czyli taką drogę od wytwarzania pieniędzy z aktywności swoich rąk, roznoszę gazety, chodzę, sprzedaję gumę do żucia, a finałowy etap wstawiam generatory gotówki w jakieś miejsca i one działają. Ja tylko dbam o to, żeby dobrze działały. Nie? On tę ścieżkę przeszedł jeszcze przed maturą, przed studiami i to długo przed maturą i długo przed studiami i to w połączeniu, no, czy nazwiemy to skąpstwem, na pewno oszczędność, bardzo duża, skrajnie duża oszczędność go już wtedy charakteryzowała. No, to wszystko w połączeniu daje wynik finansowy, o którym mówisz, który i dzisiaj jest imponujący.